Ahoj moi drodzy, jak widzicie dzisiaj e, słów kilka o kontynuacji klasyka, czyli Psy trzy w imię zasad. No i cóż, nie oszukujmy się, Psy w latach dziewięćdziesiątych to było jakieś nowe otwarcie, inne spojrzenie na kino akcji w rodzimej rzeczywistości, takie, które przeszło do zbiorowej wyobraźni, chociażby ze względu na masę znakomitych cytatów. No i po prostu dialog nam szedł, a i sama rzeczywistość, połączenie tego nowego otwarcia i ubeckiej przeszłości, to było bardzo ciekawe, chociażby pod względem stricte politycznym. Dwójka już tak dobra nie była, troszeczkę zbyt przejaskrawiona, trochę zbyt efektowna, niekoniecznie efektywna. Drobne zachłyśnięcia się kinem amerykańskim były tam jak najbardziej widoczne, aczkolwiek wciąż to było kompetentne kino, które się jak najbardziej przyjemnie i dobrze oglądało. I Pasikowski wraca. Wraca po latach i ja zawsze o tych powrotach mam cokolwiek mieszane uczucia, bo obawiam się, że one wynikają wyłącznie z hajsu. Nie wydaje mi się, żeby w wypadku Pasikowskiego chodziło głównie o to. Mam bardziej wrażenie, że to była jakaś ambicja stworzenia i zamknięcia trylogii, jego opowieści. Aczkolwiek z drugiej strony nie wydaje mi się, że to, co widziałem na ekranie, było aż tak zasadne, żeby to nakręcić, żeby przedstawić te losy, żeby jakoś domknąć w takiej, a nie innej rzeczywistości. No bo Franz Maurer wraca, wychodzi z więzienia po dwudziestu pięciu latach. Od razu stara się szukać jakichś kontaktów i swoich przyjaciół. Koniec końców trafia do naszego dobrze znanego młodego czy nowego, tutaj Morawskiego, takiej typowej, statecznej głowy rodziny. No i okazuje się, że syn Morawskiego zniknął, no i Maurer pojawia się w idealnym miejscu, w idealnym czasie, no i wspomaga go w poszukiwaniu tego zaginionego syna. No i powiem Wam tak, jako punkt wyjścia nie jest to najgorszy pomysł, stwarza to jakieś sytuacje i możliwości, żeby zahaczyć o świadki, może niekoniecznie mafijne, ale takie bardziej brudy policyjne, które są w pewien sposób z mafią związane i nie mam nic przeciwko takiemu punktowi wyjścia. Mamy też nowe postaci, nowe postaci sprawdzają się naprawdę przyzwoicie. Podoba mi się Panicz w wydaniu Jana Frycza, który jest naprawdę znakomity. Taki trochę w innej roli niż zazwyczaj i to mi się bardzo podoba. Całkiem się radzi sobie Fabijański. Świetnie jest Dorociński, który pokazał pazur, jakiego nie widziałem w innych filmach z jego udziałem, więc cieszę się, że coś nowego nam ten aktor zaoferował. Szurhart, no troszeczkę taka grubo ciosana rola, ale mimo to przyzwoicie z niej wychodzi. Także pod względem aktorskim muszę przyznać, że to jest rzeczywiście wciąż klasa. Linda ma parę scen, które robią absolutne wrażenie, szczególnie w rozmowie z pewną postacią, która wraca po latach. Więcej oczywiście Wam nie powiem. Są takie małe, fajne scenki, naprawdę, które znakomicie się ogląda, które są emocjonalne, bardzo dobrze podszyte warstwą muzyczną. Ale jak się tak zastanawiam w kwestii całości, to troszkę ten film się rozrywa w szwach. Trochę jest niekonsekwentny i mam wrażenie nielogiczny, bo mamy taką sytuację chociażby w tej produkcji, kiedy dochodzi do takiej jakby, powiedziałbym, obrony Stalingradu. Jest to tak, e, kurczę, sztuczne, tak bardzo nielogiczne, jeżeli chodzi o postępowanie postaci, szczególnie Morawca, szczególnie młodego, który zawsze był takim, wiecie, on był trochę harcerzykiem, który kiedy trzeba było, poszedł w ogień jak najbardziej, ale miał jakieś zasady właśnie, te kluczowe, tytułowe zasady, które sprawiały, że miał trochę inny pogląd niż Franz i potrafił nad swoimi emocjami zapanować. I oczywiście rozumiem, że pewne wydarzenia w filmie wpływają na takie, a nie inne jego spojrzenie na rzeczywistość, ale wciąż wydaje mi się, że ta przemiana, jaką widzimy, te rzeczy, które potem Morawiec robi, nie mają sensu. Ja mam wrażenie, że to jest na siłę przekabacenie postaci i zmienienie jej, szczególnie, że on ma wiele do stracenia, niewiele do zyskania i taka zwykła, klasyczna zemsta po prostu mi do niego nie pasuje. Do Maurera jak najbardziej i jego motywy w stu procentach są uzasadnione, ale tutaj niestety mam wrażenie, troszeczkę się to rozbija. Mam też bardzo duży problem z postaciami kobiecymi w tym filmie, a w zasadzie z jedną, taką, która tak jakby łączy się w parę z jednym z bohaterów tych nowych, z bohaterem Dorocińskiego. No i powiem wam tak, mutka, bardzo naiwna, bardzo dziwna, taka troszeczkę właśnie wyobrażona młoda dziewczyna, która niezbyt wiele ma w głowie, coś tam jej czasem błyśnie ciekawego, ale koniec końców to taka, taka zwykła gąska wymyślona przez Pasikowskiego. Niestety, co by nie mówić o tym reżyserze, on nigdy nie miał daru do tworzenia interesujących postaci kobiecych. A tutaj znowu dostajemy jakiś ochłap, dostajemy znowu jakiś taki dziwny wymysł, bo tutaj znowu kobieta to sama nie wie, czego chce, facet musi powiedzieć jasno, co jak co wygląda i wtedy jest wszystko elegancko i gitara. Psy miały miejsce w latach dziewięćdziesiątych. Mamy dwudziesty pierwszy wiek, troszeczkę inną rzeczywistość dziejową i wydawałoby się, że jednak pewne rzeczy powinny się tu zmienić. I są jakieś odpryski, są jakieś motywy, które może nie tyle wyjaśniają wydarzenia z chociażby z pierwszych psów, ale w pewien sposób ukazują nam, że Pasikowski zmienił pewne spojrzenie na, na pewne sytuacje związane z kobietami, aczkolwiek wciąż, kiedy patrzę na postać przez niego napisane, no to widać, że sporo jeszcze tutaj ma do zrobienia. Inną rzeczą, która mnie w psach trochę irytuje, to to, że ten film jest niezwykle chaotyczny. Mam wrażenie, że to przeskakiwanie między, między Dorocińskim a Maurerem i spółką jest takie bardzo, bardzo machinalne, takie grubo ciosane. Wiecie, zazwyczaj oglądamy film i mamy te przebitki różnych perspektyw, obie wzajemnie znakomicie się napędzają i naprawdę bardzo dobrze to się łączy i wychodzą z tego naprawdę interesujące rzeczy. Tutaj natomiast mam wrażenie, że to jest taka rywalizacja, która nie wychodzi do końca filmowi dobrze. Oczywiście w pewnym momencie te wszystkie losy się splatają i tego problemu już w takim stopniu nie ma, chociaż on potem znowu wraca. Ale mam wrażenie, że troszeczkę brakowało tutaj, żeby doszlifować pewne wątki. Szczególnie, że scenariuszowo to jest jeden z najsłabszych scenariuszy Pasikowskiego. Ja mam wrażenie, że ogólnie od jakiegoś czasu Pasikowski wciąż trzyma taki przyzwoity poziom, Ale to nie jest dobry poziom. To jest poziom niezły, który się całkiem spoko ogląda, ale tak koniec końców myślę sobie, że tego reżysera stać na więcej. Kiedy powrócił Pokłosiem czy Jackiem Strongiem, to były naprawdę bardzo dobre filmy. Ale ostatnio mam wrażenie troszeczkę obniżka formy, bo ten Pitbull w jego wydaniu był niezły, ale tylko niezły. Kurier był jeszcze słabszy. No a psy to są takie coś pomiędzy Kurierem a tym nowym Pitbullem właśnie. I ja tak nie do końca akceptuję tę sytuację. Nie udało się też za bardzo przeszczepić klimatu klasycznych psów do tej rzeczywistości, tych jazzowych nutek, tej atmosfery bardzo dusznej, bardzo niepokojącej. Mam wrażenie, że to bardzo sztucznie wygląda, kiedy, kiedy zderzymy to z współczesną rzeczywistością. Nie da się tego tak przeszczepić. To jest takie trochę bardziej sztuczne niż ujmujące i rzeczywiście budujące ten klimat na nowo. Za to podoba mi się to, że Pasikowski nie robi ze swoich bohaterów do pewnego przynajmniej momentu Rambo, że Maurer to nie jest gościu, który bierze broń do ręki i rozwala wszystkich po kolei, który się trochę zderza z tym powrotem z więzienia i musi trochę poczuć ten świat, opanować go i dopiero wtedy będzie w stanie cokolwiek z tym fantem zrobić. I widać, że jest człowiekiem zagubionym, widać, że to więzienie rzeczywiście coś tam w nim zmieniło. To jest wciąż twardy facet, wciąż facet z zasadami, nieco skrzywionymi, ale jednak jest wobec nich konsekwentny i to akurat mi się jak najbardziej w tej kontynuacji podoba. Ale jeżeli mam się tak zastanowić i powiedzieć Wam, czy warto było nakręcić Psy trzy, nie do końca. Można ten film obejrzeć, to nie będzie zły seans, to nie będzie jakiś wielce stracony czas, ale mam wrażenie, że to już a, nie będą te psy co kiedyś, bo pewnych klimatów nie da się odtworzyć. Po drugie mam wrażenie, że chociaż Pasikowski bardzo chciał zamknąć tą trylogię, to tak do końca, do końca nie wiedział, jak to zrobić. Jak już mówiłem, jest w pewnym momencie taki motyw obrony a la Stalingrad, bym powiedział, kiedy jednostki bronią się przed wszelkimi natarciami. Przypomina to trochę bardziej grę komputerową niż rzeczywiste życie. Jest bardzo takie sprzeczne z jakimikolwiek moralnymi dystynkcjami, nawet tej serii, która, nie oszukujmy się, zawsze była brutalna, zawsze nie brała jeńców, ale mimo wszystko miało to jakiś sens. Wiedzieliśmy, że to z czegoś wynika, że to jest jakaś prawdziwa motywacja i to, co robią ci bohaterowie, jest jak najbardziej słuszne, może niekoniecznie, mm, niekoniecznie się łączy z takim zwykłym, codziennym kompasem moralnym. A tutaj mam wrażenie, to się wszystko rozpada, to się wszystko rozbija. Pasikowski troszeczkę traci kurs tej swojej serii i to się odbija na całości. Jest jeszcze jeden motyw, który mnie troszkę w Psach irytuje i którego się absolutnie nie spodziewałem. Wiadomo, zawsze była kopalnia tekstów, e, fajnych motywów i tu też zdarzają się naprawdę niezłe dialogi, a zdarzają się też bardzo pokraczne, a wśród tych pokraczności jest bardzo nieudolny humor, taki wegowski bym powiedział. I to jest dla mnie absolutny szok, bo nie spodziewałem się, że Pasikowski pójdzie w taką stronę, bo ten humor jest bardzo tani, bardzo przaśny. Oczywiście zdarzają się Mm, zdarzają się lepsze humorystyczne akcenty, ale mam wrażenie, że więcej jest tych gorszych. I to jest dla mnie smutne, bo to też troszeczkę wybija z próby stworzenia tego klimatu właśnie nawiązującego troszkę do lat dziewięćdziesiątych, do tej takiej patyny, do tego dymu papierosowego unoszącego się w pomieszczeniach, tego fantastycznego jazzu unoszącego się w tle. Tego mi trochę brakuje w tym filmie i te humorystyczne przesady bardzo w tym przeszkadzają. Także mam wrażenie, że ani stylistycznie, ani scenariuszowo, ani pod względem klimatu ten film nie jest do końca konsekwentny. Jest tu trochę bałaganu, jest tu trochę takich naciąganych rzeczy, które wynikają nie tyle z jakiegoś logicznego ciągu przyczynowo-skutkowego, co bardziej z takiego naginania, żeby doprowadzić do takiej, a nie innej konfrontacji. Wielka szkoda, bo ci nowi bohaterowie są naprawdę spoko. Wydaje się, że ci starzy też dostają idealną ilość miejsca, żeby pokazać to, co potrafią i powiedzieć to, co mają do powiedzenia, ale tak koniec końców Psy trzy w imię zasad są dla mnie bardziej rozczarowaniem niż powiedzeniem sobie, ok, to satysfakcjonujące zakończenie tej serii, bo wydaje mi się, że to jest jednak najsłabsza część. Wciąż można obejrzeć, wciąż nie będzie to wielka strata czasu, ale kiedy myślę sobie o takiej bardzo ważnej serii dla twórcy, no to jednak mam wrażenie, że powinno to wyglądać najzwyczajniej w świecie lepiej i takiej lepszej rzeczywistości bym sobie widział. Mam wrażenie, że Pasikowski troszeczkę się przejechał. Nie jest to, jak już mówiłem, zły film, no ale kurczę, pozostawia we mnie spory niedosyt i myślę, że w zupełności nie zdziwi Was ocena sześć na dziesięć, ciut naciągnąłem, ale jak już mówiłem, to jest wciąż niezłe kino, troszeczkę nieposkładane, troszkę bałaganiarskie, ale wciąż lubię te postaci, te nowe, które się pojawiają, dają radę. Są fragmenty naprawdę dobre, naprawdę świetnie zrobione, emocjonalnie złapane. Są, są niestety też takie gorsze, przy których troszeczkę zęby chrzęszczą, ale mogę z tym żyć. Pasikowski wciąż trzyma swój przyzwoity poziom, ale bardzo się boję jego kolejny film, bo mam wrażenie, że ta forma cały czas regularnie spada i może warto było sobie zrobić, nie wiem, dłuższą przerwę albo wziąć projekt z zupełnie innej półki i, i wtedy by coś zażarło. Psy trzy nie są rozrywką złą, ale też nie mogę powiedzieć, że są rozrywką dobrą czy dobrym filmem. To taka przeciętność z przebłyskami, której być może z sentymentu troszeczkę dodaje to, to pół punkta, bo to mimo wszystko wciąż kino, na które, na które warto się wybrać i, i z którym warto się zmierzyć samemu. No dobrze, nie będę przedłużał, myślę, że to, co miałem do powiedzenia, już powiedziałem. Mam nadzieję, że Wam się to podobało i miło się tego słuchało. Jeżeli tak, to subskrypcja czy łapka w górę mile widziana, a czy oczywiście niewymuszana. Zapraszam Was na Instagrama, tam dzieją się rzeczy, tam na bieżąco codziennie coś nowego. No i dobra, widzimy się wkrótce. Do zobaczenia, na razie. Cześć.